Siemano, zapraszam Was na kolejnego vlogmasa. Jadę właśnie na siłkę, jest godzina 7:10 i nie wiem, jakim cudem żyję, ale żyję i jest całkiem dobrze. Kocham to, że jest jeszcze ciemno, a ja już proszę. Fit girl.
Jak to zrobić? Oczywiście, że pieniądze bardzo dobrze odejmują cierpienia w życiu, a odejmowanie cierpienia w życiu daje bardzo dużo szczęścia.
Dotarłam na siłownię. Już prawie jest jasno. <laughs> Właśnie słucham super podcastu, serio super podcastu. Balans, kanał i gość opowiada o silnej woli, że nie wszyscy ludzie to mają i że to jest mega trudne do wypracowania. Nie ukrywam, że bardzo jestem wdzięczna za to, że ja tą cechę dostałam. Oczywiście nie we wszystkich dziedzinach życia. Oj nie, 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 nie we wszystkich. Jak mnie oglądacie, to wiecie, że jestem mocno zorganizowana i nie mam problemu z systematycznością. I serio, jestem taka wdzięczna za to. Kurczę, no nie chce mi się karnet wyświetlić. Jest mi zimno. Idziemy biegać.
Dzień dobry, chciałbym przywitać wszystkich 17 grudnia na vlogu numer 17, a my robimy 18, a my robimy swoje.
18. Która godzina jeszcze nam powiedz?
8:13.
Ranne ptaszki.
Ranne ptaszki.
Aha, czyli to jest coś innego?
Tak.
To co to jest?
No, to jest...
Aha. A czemu oni nie chcą działać sami?
A jak ktoś ci...
Aha, ty ich masz.
Czekam na realizację twojego pomysłu, obrania mnie. Niekoniecznie to musi być w odcinku.
Bo wszystkie fajne ciuchy, które będziesz chciał kupić w Warszawie, będą dużo droższe stacjonarnie. Marki, w których możesz coś kupić.
No podałaś mi ostatnio.
Wiesz, jakieś streetwearowe, fajne marki. Oj, powiem wam, że dzisiaj to nie jest mój dzień. Siłka zwykle jest taka, że mnie wprowadza w mega pozytywny nastrój. A dzisiaj byłam zła. Jestem rozstrojona przez ludzi, z którymi współpracuję i dlatego właśnie pracuję sama. Nie wiem, jakby bardzo ciężko jest mi pracować z ludźmi, bo mnie <laughs> irytują. Dobra, jeszcze raz, nie chcę też tak mówić. Pracuję sama, bo na siebie się nie gniewam i sama dowożę to, co potrzebuję. A ludzie, z którymi pracuję i są niekonsekwentni i mówią jedno, a robią drugie, to jest dla mnie po prostu dramat. Kochani, czekam właśnie na moją znajomą Dominikę, z którą w końcu udało nam się zgadać, żeby się zobaczyć. Natomiast dzisiejszy dzień to nie jest mój dzień. To nie jest mój dzień. Jestem jakaś taka zlękniona, taka... Znaczy nie, zlękniona nie, to jest złe określenie. Jestem taka zestresowana Taka, boję się, że ze wszystkim tym nie zdążę i tak dalej. Natomiast ciekawy wniosek. Ciekawe jest to uczucie, ponieważ jak tak do Was mówię i się nad tym bardziej zastanawiam, to przypominam sobie o tym, o czym ostatnio rozmawiałam z moją terapeutką, czyli o tym, żeby oswajać się z uczuciem braku kontroli, że to jest coś normalnego i że całe życie nie polega na tym, żeby mieć wszystko pod kontrolą. Więc kiedy uświadamiam sobie bardziej to uczucie, a nie po prostu z nim jakby jestem i w nim egzystuję, kiedy na przykład siedzę przy stoliku i przeglądam, co mam do zrobienia, zapisuję, wszystko sprawdzam, wtedy właśnie to uczucie we mnie jest i jest mi w nim niekomfortowo, ale kiedy do Was o nim mówię, to przypominam sobie o tym, że powinnam właśnie coraz bardziej uczyć się z nim być, że to jest coś normalnego. I kurczę, od razu mi lepiej, wiecie? Od razu jest mi lepiej. <laughs> Moi drodzy, taśma klejąca. Jak sobie radzę z zapakowaniem paczki, która byłaby za duża, żeby nadać ją w Żabce, a muszę ją nadać w Żabce, bo muszę zwrócić te wszystkie cudowne kurtki, które mierzyłam w odcinku. Więc foliopak jest za mały. Dlatego wzięłam reklamówkę. Teraz będę to sklejać. Bo w Żabce nie przyjmują takich dużych kartonów. Muszę dlatego stworzyć mniejszą paczkę. Dlatego, proszę bardzo, kombinatorstwo level hard. To musi być jedna paczka. Muszę skleić te dwie ze sobą. Po prostu geniusz. Chcę wam to pokazać. I przy okazji czas jedną osobę. Mamy to! Dzień, kolejna osoba na tym mieszkaniu.
Hello!
Oliwia się socjalizuje. To jest coś wyjątkowego. Dobra, przygotuję nam scenerię i słuchajcie, będziemy malować. Będziesz mieć niespodziankę. Idź podgrzewaj jedzonko.
Dobrze.
Słuchajcie, mamy płótna. Będziemy malować. Dobrze. Jak się z tym czujesz? Będziemy malować. Ja też, już dawno nie malowałam. Jakiś pędzel. Proszę, farbki, jakie ładne kolorki. Tak, i tu jeszcze mamy pędzelki. No. Jesteśmy gotowe, myślę.
Tak, farbę tylko potrzebujemy chyba. <laughs>
<laughs> Robimy ten trend, moi drodzy. I będziemy się wymieniać co 5 minut. Co 5 minut, nie?
Mhm.
Niektóre osoby tak, wiesz, się mega starają i taką jedną część pomalują w 5 minut. Ja no to całe.
Tak?
<laughs> No, ale nie będę dzisiaj tak robić. Ja maluję tak, wiesz, tak.
Okej, dobra, to ja jestem chyba z tych, którzy właśnie tak będą dziubać, bo pierwsze 5 minut poświęcę na tym, żeby się zastanowić, co ja chcę namalować w ogóle.
Zobaczcie, kupiłam takie farbki w Action. Nie w Action, tylko w Tigerze.
Wlewamy je tutaj? W Tigerze.
Tigerze. Wylewamy je tu. Wszystkie po trochu, co?
Dobra, to dawaj.
O, satisfying, można to tak przekuwać.
To jest dla ciebie satisfying? Ja pierwsze, o czym myślę, to, że ci ubrudzę kanapę tą czarną farbą. Ej, ona jest taka...
Dla mnie jest
Patrz, ona jest taka jakby metaliczna.
metaliczna? Może one są metaliczne?
Chyba są metaliczne.
Metalik! <laughs> Nie spojrzałam na to. Ale super się to przebija, no nie mów, że nie.
<laughs> Nie mogę tego już. Nie, no super, bo ja też lubię to przebijać, ale po prostu ja, wiesz, zresztą mówiłam ci, jak jest z moją kontrolą, więc dla mnie to, że ci ubrudzę coś, nie wiem co...
Słuchaj, chyba bym cię wyprosiła z tego mieszkania, już nigdy byś tu nie miała wstępu.
No właśnie tego bym się bała.
<laughs> Dobra, to powiedz nam w takim razie, czym się zajmujesz na co dzień? Dominika, opowiedz o sobie, kim jesteś?
<laughs> Kim jesteś? To jest mega trudne pytanie. Ale no najłatwiej się chyba oceniać przez to, jaki mam zawód i wykształcenie, bo zawód i wykształcenie u mnie to jest to samo na ten moment, a jest to bycie psychologiem. Tak, ja jestem psychologiem po klinicznej, pracuję głównie z dziećmi i robię głównie diagnozę.
Okej, a dziećmi w jakim wieku?
Od 0 do 100. Ale pracuję głównie, no tak do 18, nie?
Bo mnie to zawsze ciekawi, jak z perspektywy psychologa żyje się w normalnym <laughs> świecie. Wiedząc tak dużo o psychologii, o tych wszystkich procesach, jakby łatwiej ci się czyta ludzi i łatwiej ci się nawiązuje relacje, czy wręcz przeciwnie, bo wiesz za dużo.
To zależy chyba od relacji, chociaż jak spędzasz czas ze znajomymi, to myślisz o tym, jaki tu byłby ładny kadr?
Tak.
Okej.
A ty?
Nie. Nie, bo czasami ja się wyłączam. Ja jestem jednym z tych ludzi, którzy się nauczyli bardzo mocno dbać o... Poczekaj, bo ty zaraz zaczniesz czas i w ogóle, a ja mam jeszcze myśleć i mówić, ja już się zestresowałam.
Nie, nie stresuj się.
<laughs> Ja też nie.
Ja jeszcze nie wiem, co maluję. Ale musimy spojrzeć orientacyjnie.
Temat.
Temat, no to chyba święta. Ja też nie.
Ewentualnie możemy malować bombkę świąteczną. Chociaż z drugiej strony, jak będą święta, to ty zaczniesz malować jedną rzecz, ja drugą.
Nie! Za proste. Tak.
Potem ty masz inny pomysł na swoją i na moją.
No.
No więc mogą być po prostu święta. Let's do it.
Po prostu święta.
Let's do it. Tak.
Wow, ja nie wiem, co malować.
Ja też nie. No ale jak włączysz timer, to będę wiedzieć. Wracając, w takich relacjach, tak, nie, w sumie nie ma co tego za bardzo o tym myśleć. Mam tak, że bardzo często tłumaczę ludzi, wiesz?
Włączyłam. Mhm.
Że okej, oni mi opowiedzieli, wiem mniej więcej, jakie mieli dzieciństwo i tak dalej, bo dobrze ich znam. I mam takie, że o nie, ja to w sumie rozumiem, dlaczego ta osoba się tak zachowała. Ja rozumiem, czemu oni przekroczyli moje granice.
Okej. Czyli masz większą wyrozumiałość do ludzi.
Taką krzywdzącą mnie bardziej wyrozumiałość.
Aha.
Ale myślisz, że to wynika właśnie z twojego wykształcenia, czy bardziej z twoich osobistych przeżyć?
Myślę, że z moich osobistych przeżyć na pewno, ale przez moje wykształcenie potrafię bardziej to jeszcze wytłumaczyć.
Mhm.
Rozumiesz?
Mhm.
Że nie wiem, wiem, jaka jest historia z mamą, z tatą, więc też rozumiem, dlaczego ta osoba się tak zachowa, albo że to nie jest do końca ona, tylko na przykład jej diagnoza i tak dalej. A mimo wszystko powinnam to dawno olać i powiedzieć, nie, nie godzę się na takie zachowanie.
Okej, rozumiem.
Ale też z drugiej strony myślę, że psychologia dała mi umiejętność komunikowania się z ludźmi. Nie dotyczy się to relacji romantycznych. <laughs> I bycia asertywnym. Boże, jaka ja jestem asertywna aż za bardzo. I ja to lubię, ale z drugiej strony wiem, że potrafię być przy tym bardzo chamska.
Okej. A czemu akurat psychologia ci to dała, tą asertywność?
Czasami.
To nie wynika z twojego charakteru?
Nie, bo ja nie byłam asertywna. Ja byłam wręcz takim people pleaserem. I robiłam wszystko, wiesz, o co mnie ktoś poprosił, zawsze się godziłam. A nauczyłam się tego, żeby tak nie robić i nauczyłam się godzić tylko na to, co faktycznie chcę się zgodzić. I nie dała mi tego terapia, tylko właśnie dała mi to bardziej, trochę tak, ale bardziej też działanie z drugiej strony, kiedy ja obserwowałam i uczyłam się jakby na błędach trochę innych ludzi.
Edukacja? Okej, no to w takim razie trochę smooth. Możemy przejść do kolejnego pytania. Co ci najbardziej dała właśnie psychologia jako edukacja?
Pieniądze?
<laughs>
Nie, wiesz co, kurczę, nie sądziłam, że będziesz mi takie trudne pytania zadawać nawet.
Właśnie ja też nie sądziłam. <laughs> No bo Dominika wchodzi, elokwentna osoba, to aż się chce pytać. Masz coś do powiedzenia?
Nie wiem, czy mam, ale czasem gadam.
Gada, gada. <laughs> Słuchajcie, jak jeszcze nie znacie Dominiki, to zapraszam serdecznie na Instagramy, na TikToki.
Dziękuję.
Tam ciekawe rzeczy gada. Mniej psychologiczne.
Mniej.
<laughs> Zdecydowanie.
Mniej. Ja tylko, wiesz co, bo nauczyłam się, że każdy z nas ma inną zdolność słuchania i nieważne jaki komunikat padnie, to każda osoba go zrozumie trochę inaczej. Więc przy psychologii, która jest bardzo delikatnym tematem, ja mówię w taki sposób delikatny. Ja tylko to liżę.
Mhm.
Ktoś zwróci uwagę, o, może mam problem, to może się udam. Ale nie, że moje filmy go rozwiążą.
No.
Wiesz, o co chodzi?
Okej, tak.
No ale wracając, co mi dała psychologia i tu myślę, że tutaj, Boże, ja mam się tak otwierać u Ciebie.
Nie, nie musisz. Możesz powiedzieć, że nie i elo. Jestem z tym totalnie okej. Po prostu tak mnie, wiesz, ja zadaję pytanie, które mi nachodzi i po prostu pytam, ale jeżeli nie czujesz się z tym okej, to po prostu mów.
Nie, myślę, że to mogę powiedzieć. Ja poszłam w pewien sposób na psychologię po coś. Moim głównym założeniem pójścia na psychologię było zrozumieć zachowania ludzkie.
Ja nigdy nie mogłam zrozumieć, dlaczego ludzie na przykład wybierają używki ponad emocje, ponad miłość i ponad podstawowe potrzeby fizjologiczne.
Mhm.
Zawsze też się zastanawiałam, jak pracuje umysł psychopaty, czy wiesz, osób, które popełniają jakieś różne zbrodnie.
Mhm.
I tak, to mi dała takie zrozumienie. Dała mi psychologia właśnie i dla siebie zrozumienie często, i dla innych zrozumienie, które z jednej strony są dla mnie bardzo krzywdzące, a z drugiej strony...
Mm. Musimy na chwilkę przerwać.
Mhm.
Co oni tam nie będą? 20 sekund zostało. Kiedy byłam mała, bardzo lubiłam pożyczać od mamy biżuterię. Teraz, gdy jestem starsza, tworzę ją dla niej. Choć wszystkie bardzo się różnimy, to właśnie w komplecie czujemy się najlepiej. Ja już nic nie domalowuję, daję ci moje dwie choinki.
No dobra.
Tak prezentuje się mój.
A zaczęłyśmy od podobnej rzeczy, bo ja zaczęłam od gałązki.
No widzisz?
Tylko to zrobiłaś na większą skalę. Trzeba, to trzeba.
Ja mówiłam, że ja to mogłabym już całe to pomalować. W którą stronę to ma być, powiedz mi? W tą?
Tak.
Ładna ci ta gałązka wyszła.
Dziękuję.
Startuję kolejne 5 minut.
Ja się boję, że ci zepsuję to, co namalowałaś.
Ja też się boję, no ale o to w tym chodzi.
No dobra. I myślę, że to jest i moje przekleństwo, i rzecz, która jest tak fajna. Że to, że ja rozumiem. Patrzę na to w dwie strony, nie?
Myślę, że to jest super.
Że czasami może to dużo krzywdy zrobić, a czasami to może dać mi... <laughs> A czasami może...
<laughs> Miałaś inną wizję na to, prawda?
Nie, nie miałam żadnej, ale...
Ja zrobiłam właśnie kropkę na gałązce <laughs> Dominiki. To są bombki.
No zrozumiałam, co to jest. Potrzebuję inny pędzelek, stara.
Nie mam innego. Nie jest łatwo.
Więc myślę, że to jest moja odpowiedź, że tym najgorszą i najlepszą rzeczą jest to, że rozumiem.
Ja myślę, że to jest super, bo dużo osób przez całe życie nie rozumie.
No, ale pytanie, czy ludzi, czy siebie? Bo jedno nie wyklucza drugiego.
Myślę, że i ludzi, i siebie.
Ja myślę, że w ogóle w naszym zawodzie bardzo często spełnia się to powiedzenie szewc bez butów chodzi, wiesz?
Naprawdę?
No. Ja zresztą...
Widzisz, a ja tylko o tym słyszałam, że to tak bywa, ale sama trafiałam, mam wrażenie, miałam szczęście, bo trafiałam do dobrych psychologów. Poczekaj.
Bo bycie dobrym psychologiem wcale cię nie wyklucza z tego, że w twoim życiu nie jest dobrze.
Nie, no jasne, właśnie ja trochę próbuję się skupić na dwóch rzeczach naraz i to nie jest proste, ale <laughs> sama dużo słyszę o tym, że no każdy psycholog ma swojego psychologa i że to jest normalne, to mnie jakby w ogóle nie dziwi.
Co ty nie powiesz? <laughs> Mhm. Mhm.
Natomiast zastanawiam się, jak ty to odbierasz z perspektywy takiego no tej społeczności psychologów, czy dużo psychologów jest twoim zdaniem niekompetentnych przez to?
Nie. W ogóle to zupełnie nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, że czasami rady, które dajemy, nie jesteśmy do końca w stanie sami ich wbić w swoje życie.
Okej.
Albo też może też to wynikać z tego, że my dużo rzeczy tłumaczymy, czyli Nie wiem, czy ja też nie chcę nikogo stygmatyzować i tylko mówię o swoich doświadczeniach, że zazwyczaj tym najbardziej niegrzecznym dzieckiem z klasy było dziecko nauczycielki. Nie? I często jest tak, że tym dzieckiem, które ma najwięcej trudności, jest dziecko psychologa.
No widzisz, to jest ciekawe bardzo, bo ja jak byłam na psychoterapii i właśnie miałam takiego wtedy psychologa, to był on i on dużo mądrości mówił.
Mhm. Mhm.
I zawsze wtedy ja byłam jeszcze młodsza trochę, to była moja pierwsza psychoterapia.
Mhm.
Ja miałam w głowie cały czas takie pytanie, czy jego życie jest takie idealne, jak on tak odpowiada, wiesz, takie spojrzenie na świat dobre. I zastanawiałam się wtedy, jak on dobrze musi wychowywać swoje dzieci.
Mógł, nie? Bo ja tak jak mówię, to na pewno nie jest reguła i uważam, że na pewno nie jest tak, że każdy tak ma i każdy psycholog źle wychowa swoje dziecko czy coś, ale bardzo często jest tak, że my na przykład nie zauważamy tych trudności w sobie.
No. Mhm.
Albo w naszych relacjach, w partnerze skupiamy się na innych, nie skupiamy się na sobie i na tych swoich trudnościach i może to stąd też wychodzić. Nie wiem, czy rozumiesz, o co mi chodzi.
No trochę tak.
Czy nie chciałabym tego też źle przekazać, nie? No ale tak, no każdy z nas też jest człowiekiem i o tym najczęściej ludzie zapominają. Mam wrażenie, że ludzie biorą psychologów i psychoterapeutów jako takie mistyczne stworzenia, które nie mają prawa do popełnienia błędów.
Mhm.
A każdy z nas też jest człowiekiem i też ma swoje własne ja i swoje potrzeby i popełnia swoje błędy i to jest kompletnie, kompletnie normalne.
Nie, no tak, to zdecydowanie.
Już widziałam psychologów, którzy na przykład podczas rozmowy tracili, nie z pacjentem, ale podczas rozmowy tracili totalnie umiejętność prowadzenia tej konwersacji i wskakiwali w taką agresję i tak dalej, że wiesz, no bo też jesteśmy ludźmi i musimy o tym też pamiętać, że nie zawsze jesteśmy w stanie, inni jesteśmy w gabinecie, a inni jesteśmy na żywo.
Mhm.
Ja też jestem zupełnie inna na żywo niż w gabinecie. No do gabinetu nie wbiegam w ubraniu pokazującym brzuch, dekolt i nie bawię się do polskiego hip-hopu, nie?
No tak. <laughs> No. No tak, no jasne. Koniec.
Dobra. Ale mało zrobiłam.
Ja, ale zawaliłam.
Nie wiem, czy w ogóle będzie widać, że coś zrobiłam.
No ja zrobiłam... Się zgubiłam.
Kokietka.
<laughs> Ja nie wiedziałam, co mam zrobić. Dziękuję.
Zrobiłam ci śnieg.
Zrobiłaś kropki.
Śnieg zrobiłam!
<laughs>
<laughs> Wiesz, czego mi brakuje? Takiego mocnego, czerwonego koloru.
Mi też, bo mamy święta.
Nie? No, powinien być taki mocny czerwony kolor powinien być, to w ogóle byłoby super.
A tutaj nie ma kolorów świątecznych. Ja pitole, nie wiem, co mam malować. To jest niby śnieg, tak? Ja to jako gwiazdy odbieram.
Mogą być gwiazdy. Dla mnie to jest śnieg, bo chciałam potem zrobić śnieg na choinkach i tak dalej, ale najpierw musiał spaść.
Okej, to daję następne 5 minut.
<laughs> Dobrze.
Miałam jakieś pytanie, które mi już umknęło. Ile masz lat? Powiedz naszym widzom.
28.
Dobrze, nie chciałam się pomylić. Generalnie, czy planujesz cały czas pracować w zawodzie?
Nie wiem.
No bo ty jesteś młodym psychologiem.
4 lata pracuję w zawodzie.
Jak ci się to udało w ogóle w takim młodym wieku być psychologiem już? I zdobyć klientów i w ogóle?
Studia skończyłam.
No tak, ale mam wrażenie, że jakoś psycholodzy są zwykle starsi.
No nie, no każdy z nas musi zdobyć jakieś doświadczenie, więc musimy zacząć pracować. No ogólnie podczas studiów bardzo dużo z nas wypada, bardzo dużo ludzi nie kończy psychologii, bardzo dużo ludzi nie idzie dalej, albo pracuje w takich miejscach, w których nie widzisz ich prywatnie, że pracują. Ja sama jak zaczęłam pracę, to przez pierwszy rok pracowałam w ośrodkach i w przedszkolu, a dopiero potem zaczęłam pracować z pacjentem, bo praca z pacjentem nie jest prosta.
Mhm. Okej. Oj, na pewno nie.
Jest bardzo stresująca i też trzeba znaleźć swoją niszę. No i też pytanie, do kogo trafisz. Jak sobie przejdziesz do znanego lekarza, to jest dużo psychologów w moim wieku.
A jak zdobyłaś klientów?
No ja pracuję, nie chcę mówić, nigdzie nie mówię, gdzie pracuję, tak dokładnie, ale pracuję w miejscu, który ma pewną bazę swoich pacjentów i ja mam, no może ktoś do mnie trafił przez przypadek i potem już został i mam dużo osób takich, którzy trafili przez przypadek i zostali.
Mhm. A jakbyś drugi raz wybierała studia, to też byś wybrała psychologię?
Tak.
No widzisz, czyli jesteś raczej spełniona po tym kierunku. Dużo osób kończy i nie pracuje w zawodzie.
Ja też nie do końca pracuję w zawodzie tak w pełni już teraz.
Mhm.
I na pewno bardziej wychodzę z tego zawodu niż w nim jestem. Wybrałabym ją, bo nie wyobrażam sobie studiować czegoś innego. Psychologia jest rzeczą, która najbardziej mnie chyba interesuje. Nie wiem, co innego bym mogła studiować. Ja na pewno mam z tą psychologią związane plany na przyszłość, jeśli coś by mi się zmieniło, jak chodzi o tą ścieżkę, którą idę teraz, bo no ja odkryłam ścieżkę, no nie wiem, czy ty lubisz nazewnictwo influencer, no ale odkryłam tą ścieżkę no niedawno tak naprawdę, relatywnie.
Może być. No.
I ja nie sądziłam, że ja pójdę w tą stronę jakkolwiek.
Serio?
Mhm.
Nie miałaś takich planów? To co się zmieniło?
Zaczęłam poznawać trochę to od środka. Zaczęłam zauważać, znaczy ja zawsze chciałam tworzyć, dla mnie to zawsze było ciekawe i interesujące, ja zawsze chciałam tworzyć. Więc na pewno zastanawiałam się, jak mogę tworzyć, co mogę tworzyć. Zawsze lubiłam prowadzić Instagrama i inne jakieś social media, ale nigdy nie wierzyłam w siebie na tyle. Aż pewnego dnia stwierdziłam, że a co mi szkodzi, czemu ja się przejmuję tym, co wrzucam, może po prostu zacznę wrzucać. No i tak jakoś to...
No ty masz wyczucie estetyki, no nie? Więc to jest takie...
Dziękuję. Ja mam specyficzną, mam wrażenie, estetykę, która nie pasuje każdemu, ale mi pasuje i to chyba jest najważniejsze.
To jest najważniejsze. Chyba że chcesz próbować trafiać do wszystkich, co moim zdaniem jest bez sensu.
Myślę, że jest niemożliwe.
No, zdecydowanie.
Tak. Powiem Ci, że po prostu to samo zaczęło jakoś tak iść i ja potem musiałam podjąć decyzję, co jest dla mnie ważniejsze, co mi sprawia więcej frajdy. No bo tutaj też jest kwestia etyki zawodowej psychologa, jak chodzi o bycie influencerem i psychologiem, więc no to są też takie właśnie głębsze.
O, proszę. Pokaż, chwal się. Co zrobiłaś, pokaż.
Eukaliptus.
<laughs> Kolejna ta, a patrz, co ja walnęłam. Ja nie wiem, co to jest.
Niebo zrobiłaś takie z... Mi się wydaje, że to jak zorza polarna wygląda.
Trochę, no. Ewidentnie, jak na razie tak ja jestem, trzymam się swojej połowy.
Tak, widzę.
A ty nie. Tutaj dobrze, łączysz to. Nie wiem, co mam robić.
Nie, myślę, że mogę być określona jako cierpliwy człowiek. Może masz rację.
No wiesz, praca z dziećmi to musisz być cierpliwa.
Szczególnie, że ja jestem mało dziecięcą osobą.
No właśnie.
To znaczy, posiadanie dziecka nigdy nie było moim marzeniem.
No właśnie.
I myślę, że nigdy nie będzie. Ale pracować z dziećmi lubię. Są bardzo wdzięczne. Dobrze się z nimi dogaduję, więc ja myślę, że dzieciaki bardziej wybrały mnie niż ja ich.
Mhm. Okej.
Myślę, że to też jest kwestia mojego wieku i raczej osoby dorosłe mają trochę większą rezerwę w zaufaniu mi, bądź w takim podejściu, a co ona może wiedzieć. Chociaż rzadko się mi to zdarzyło, ale zdarzyło mi się kilkukrotnie. Natomiast mam wrażenie, że po prostu, wiesz co, <laughs> to będzie żart, ale ja jestem trochę tak jak księżniczka Disneya, tylko nie ze zwierzakami, a z dziećmi. <laughs> Zawsze jak było jakieś dziecko, to ono tak do mnie lgnęło, odkąd pamiętam. I zawsze miałam dobry kontakt z młodszymi osobami i ja też mam dwóch młodszych braci, więc myślę, że to dlatego.
I ty nie chcesz mieć dzieci?
Nie, nie jestem za bardzo samolubna. Albo wręcz w drugą stronę, bo czasami uważam, że posiadanie dziecka jest bardzo samolubne, jeśli chcemy je mieć tylko dlatego, bo społeczeństwo tak chce. W sensie, że wypada, nie? To uważam, że to jest bardzo samolubne.
Mhm. No jeżeli nie chcesz, jesteś tego pewna.
Może mi się kiedyś odklei.
No myślę, że jest taka szansa.
Jest pewnie, że jest taka szansa. Może kiedyś będę mieć jakiś wypadek albo właśnie mi się coś zmieni i <laughs> poprzestawia mi się i stwierdzę, że jednak chcę mieć dzieci, ale wątpię, no.
W mózgu ci się przedstawi. Ogólnie myślę, że możemy sobie trochę dokończyć już ten malunek i pokazać go już całego.
Mhm.
Robimy aktualizację. Co tu się dzieje?
Ja nie wiem, ale dzieje się dużo.
Ja też. No. <laughs> I twoje kropki nadal zostają białe.
Nie wjeżdżasz na moje kropki, olała się.
Wjeżdżam, już teraz wjeżdżam, ale bałam się, że je rozmarzę wcześniej. O, teraz się nie rozmazują. Zaktualizujemy wam, co się tutaj wydarzyło.
Picasso.
Tragedia, moi drodzy.
Ja szczerze mówiąc myślę, że tam...
Ten jest ładny.
A mi się właśnie ten chyba drugi bardziej podoba.
Tak?
No, nie wiem, o co chodzi, ale no. <laughs> Ja nie wiem, co tu się stało. Ja miałam w ogóle inną wizję.
No to co, losujemy, która który zgarnia.
Okej.
Jak to zrobimy?
A może wysyłamy go do twoich obserwujących? Jako prezent.
Uuu, zróbmy to. Ktoś by chciał takie coś.
<laughs> Tak może obraz?
Z komentarzy jedną osobę wybierzemy. Trzeba napisać coś ciekawego.
Nie wiem. Najciekawsze życzenia świąteczne?
Albo coś w związku z... Dlaczego chciałbyś ten obraz? Chciałabyś raczej te obrazy.
Tak. Czemu mają trafić do ciebie?
Dlaczego mają trafić właśnie do ciebie? I zostawcie też od razu swoją nazwę Instagrama, żebym mogła tam do was napisać. No a ja ci bardzo dziękuję za to, że spędziłeś tutaj ze mną czas na tej kanapie.
To ja dziękuję za zaproszenie, było mi bardzo miło.
Mam nadzieję, że soon uda nam się spotkać poza kamerami. No i co? Wesołych świąt!
Wszystkiego dobrego, wesołych świąt!
Co? Kalendarze na koniec? Jak wam się podobał odcinek? Bo dzisiaj było tak trochę podcastowo w sumie. Nie spodziewałam się, że tak to wyjdzie. Czy dzisiaj jest 17? Ultra Facial Oil Free Gel Cream. Fajny jest ten krem. Używałam go. Jest właśnie w takiej żelowej konsystencji, także taki bardzo szybko wchłaniający się. O! Peter Thomas Roth. Czy to jest taki trójpak maseczek? Tak, ale super, tu są trzy maski. Jedna jest liftingująca, druga jest złuszczająca, a trzecia jest wygładzająca. Mega fajnie. Powiem wam, że w ogóle ten kalendarz z Zalando bardzo dużo nowych marek mi pokazuje, pielęgnacyjnych i też no kosmetycznych. Także bardzo fajnie. 17. Nawilżający żel pod prysznic w wersji mini. Kochani, jutro będzie odcinek bardziej ciuchowy, ponieważ będziemy sprawdzać pewną ciekawą kolekcję. Później już będę wracać do domu, także będzie content z moją mamą, będzie content z ozdabiania domu mojej mamy i myślę, że fajny jeszcze kontencik przed nami. Także dzięki wielkie za kolejnego vlogmasa i widzimy się już jutro. Bye!